Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim następnym odcineczku. Dzisiaj sobie zrobimy opening w C S G O skrzynek Spectrum dwa. Dokładnie mam ich chyba osiemnaście. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że jakiś fajny lucik nam poleci. No to zaczniemy od pierwszej skrzyneczki. No tu jak widać fajne są nawet nagrody. Liczyłbym na tego akacza albo jakiś nożyk. Dobra, lecimy. No, no, no. No, oczywiście mamy T K. T dziewięć. Nawet ładny. Zamknij, zobaczmy. Lekkie używanie. No dobra, lecimy dalej. No dawaj, kurwa, coś dobrego. O, tam fioletowy był. O, super, kurwa, olbrzym. Ale też ładny nawet. No dobra, zobaczymy. Dawaj, dawaj, kurwa. Dawaj nożyk, dawaj kosę, kurwa, no. Tiriri. No ale mogło być, kurwa, chociaż fabrycznie nowe, panie. Co to, kurwa, jest? No, no. No. Dalej, dalej leć, kurwa. Ty chuju, ty. Dawaj. Nożyk. Patrz, kurwa, fioletowy przeleciał. Autokampa? Nie dziękuję. Dawaj, kurwa. Kałacha, chociaż kurwa kałacha bym chciał. No znowu to samo, ja pierdolę. No, jeszcze trochę zostało. No, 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 kręć, kręć się, kręć się. No nie, no kurwa mać, ty. Cały czas to samo leci. To już trzeci. Ty, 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 ty. No, no, to, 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 panie, no. I to jest kurwa skin, a nie jakieś tam badziewia. To już ładnie wygląda, podoba mi się. Zobaczmy to. Mm, ładne. Ładne, ładne, nie powiem, że nie. Po testach bojowych, ale nie widać, żeby było aż takie kurwa jakieś używane. No, no, dajesz, dajesz. Znowu, a tym razem to Terro. Nie gram tym, kurwa, ale nie wiem też na chuj mi to.
No nawet nożyk kurwa ani razu nie przeleciał do chuja. No co to ma być? Oszustwo jak chuj. Pff, pobdzierane, kurwa. No dawaj, dawaj. A co innego mogłoby wypaść, kurwa, nie? Użyj klucza, kurwa. O, na przykład ten P dwieście pięćdziesiąt, daj pyska, kurwa. Mogłoby być, mogłoby być. Albo jakieś tutaj, o te fioletowe, kurwa. To nie, autokampę, kurwa, dać i niech się cieszy. No, kurwa, super, super, chuj. Dawaj, kurwa. Nie te czerwone skiny, a nie. Hmm. No to już takie mam cztery, tak? Tak, no zajebiście. Ja pierdolę. E, wypierdalaj mnie z tym. Otwieraj mi, panie, jeszcze te skrzynki. Tyr, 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 tyr. No, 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 no. No i chuj. O, ale ze Star Trekiem. No to już lepiej, lepiej, lepiej. No dawaj, dawaj, kałaszka, kałaszka, daj mi kałaszka. No bo chociaż o to mogłoby być, kurwa. Te skiny nie są nie wiadomo jakie drogie, kurwa, powinny częściej wypadać do chuja. M K przeleciała, no ja pierdolę. No i chuj, no bo co, bo co innego, kurwa. Nie olbrzym. Fioletowy tylko jeden poleciał. Pierdolę. No Gaben, ty kurwo jebana, ty. Ale ze Star Trekiem, no, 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 no. Ja pierdolę. Ostatnie dwa pojemniki. Kurwa, żałosne, żałosne. I ostatni pojemniczek, kurwa. I rękawice. Uuu, czekaj, bo czekaj, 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 kurwa, bo to nie ten pojemnik, ty. Musimy, drodzy państwo, zakupić pojemniczek, kurwa, bo brakło mi pojemniczka. Spektrum dwa. Dawaj mi tu. Dawaj mi tu jedną, kurwa, panie. Yy, kup. Tak, kurwa, kup. Tak, złóż zamówienie. Kurwa, zatwierdź to. Tak, złóż zamówienie. Dawaj mnie tu, kurwa, skrzynię. Dobra, kurwa, widzę w ekwipunku. Otwórz ten ostatni pojemnik do chuja pana. Mam nadzieję, że będziesz szczęśliwy, kurwa.
Gaben, ty kurwo jebana, ty szmaciarzu, ty złodzieju jebany. Ty. No dobra, zmieszajmy te badziewiaste skiny, kurwa, ale czekaj. To zamień. Tak, to założyłem, bo jest fajne. Olbrzyma ze Star Trekiem też załóż. I coś tam jeszcze było ze Star Trekiem. No ta autokampa, no kurwa, nie korzystam, ale niech będzie. Na razie i tak nic nie mam. Co my tu jeszcze mamy? Reszta chujnia z grzybnią, ty. Teka jeszcze, kurwa, załóż. A co, kurwa. A to... Użyj kontrakt. To używam, to używam, to nie, ale to... Użyj. Użyj, kurwa, użyj, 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 użyj. To też użyj, nie, to używam, to używam. Ale czekajcie, po testach bojowych, po, te, po ciężkich testach, o kurwa, dobra. Nie ma nawet co patrzeć. O dobra, gotowe nawet. Ha! Można, kurwa? Można? Panie, udało się. Po testach bojowych, ale zbadaj. Ale wygląda ładnie, kurwa. Jak nowa, jak nowa, ty. Dobra. Zamień. Za Tero też, panie, zamień, kurwa, bo ładne to. No dobra, już chyba kontraktu nie zrobimy, bo jest mało. No ale dobra, moi drodzy, to na ten opening będzie tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Mam nadzieję, że też będę robił tego więcej. Jak będzie więcej kasy, ale zobaczymy. Więc ja się z wami żegnam. Na razie.